Nowa szkoła, nowe obowiązki, nowi ludzie, nauczyciele, nowe środowisko, nowy ty. Jestem absolwentem Matfiz Infu. Obecnie studiuję. Ze swojego czasu w liceum jestem bardzo zadowolony. Stąd opowiem Ci, jak dobrze możesz zacząć i ogólnie poradzić sobie na tym profilu. Mamy do omówienia kilka kwestii, a na samym końcu pokażę Ci, jak możesz ustawić się do końca liceum w jeden tydzień. Zaczniemy od początku. Gdy ukończyłem gimnazjum, poszedłem do szkoły średniej oddalonej od mojego domu o ponad dziewięćdziesiąt kilometrów. Mieszkałem w internacie. Na ten moment mogę powiedzieć tyle, że spędziłem tam jedne z lepszych lat mojego życia i poznałem najważniejsze dla mnie osoby. Wiecie co? Wpadniemy tam. Dobra, udało mi się dotrzeć pod moją starą szkołę. Nie była to trudna wyprawa. Powiedzmy, że idziesz do nowej szkoły zupełnie sam ze swojego grona przyjaciół. Nastaw się na to, że poznasz przez okres liceum najwięcej ludzi w swoim życiu. Jeżeli myślałeś, że w podstawówce było jakkolwiek ciekawie, no to przyszykuj się na mieszankę gówna, potu, łez, krzyku, miłości i nienawiści. Zajdzie w twoim charakterze wiele zmian i tak naprawdę dopiero poznasz ten cały okres dojrzewania, no i poznasz smak tony energoli, które będzie trzeba wychlać po to, żeby przeżyć kolejną noc i dzień w szkole. Fajnie, nie? Wesoło się zaczyna. Przejdziemy od razu do pierwszej kwestii. Znajomi. Zapomnij o strefie komfortu, witaj w dżungli. Tutaj każdy dba o siebie w pewien sposób, ale nie możesz jednak zapomnieć o tych ważniejszych relacjach. Pokaż się od jak najlepszej strony na samym początku. Ważne jest pierwsze wrażenie, nie oszukuj się, jak ktoś ci powiedział, że nie. Dużo się przedstawiaj, ale nie każdy będzie od razu twoim przyjacielem. Zrób sobie taki swój mały tam świat, nie? Grono. Nie wstydź się być sobą, pokazywać jakieś tam swoich zainteresowań, jakiej muzyki słuchasz, ale jeżeli ktoś tego nie polubi, no to go jebać. Nic na siłę tutaj. Nie bój się pytać, jeżeli potrzebujesz czegoś tam, coś się dowiedzieć o kimś, czy ogólnie o szkole, o atmosferze. Jak potrzebujesz informacji, to dowiaduj się jak najszybciej. Od razu przygotuj się na to, że bardzo szybko zawężą się grupki znajomych w twoim otoczeniu, w twojej klasie i twojej szkole. Ci fajni, debile, ci później, kurwa, popularni, sportowcy, wiesz o co chodzi, nie? Tak samo jak w podstawówce było. Dbaj o to, by chociaż na początku z kimś się zadawać, żeby potem nie, zosta- nie zostać samemu, no bo będzie dupa. Poznasz bardzo dużo zróżnicowanych typów ludzi, każdy będzie inny, niektórzy tobie nie będą pasować i nie zdziw się więc, jeżeli zagubisz się w pewien sposób na początku. To normalne, przyzwyczaj się, minie z czasem. Jeżeli dasz temu uczuciu, spo- ucz- kurwa, uczuciowi, uczuciu spokój. A kto wie, może w tych ciasnych, śmierdzących i przeklętych korytarzach poznasz swoją miłość życia. Przejdziemy się jeszcze kawałek.
Straszyli pewnie, że czeka cię sporo nauki, prawda? To ja powiem ci, że niekoniecznie musieli mieć rację. Ja na przykład w pierwszej klasie w piątek miałem tylko dziewięć lekcji. Od siódmej dwadzieścia pięć do piętnastej piętnaście. Malutko, da się przeżyć, nie? Nie no, a tak serio to wiemy, że pełen etat trwa osiem godzin, tutaj mamy dziewięć, więc coś jest nie tak, musimy zacząć kombinować w troszeczkę inny sposób. Zacznij myśleć nad sobą jak najszybciej, obserwuj i badaj. Niektórzy nauczyciele będą dla ciebie jak bohaterzy, pozwolą ci rozwinąć skrzydła, ale niektórzy, sam pewnie wiesz, wezmą sekator i ci te skrzydła upierdolą. Wtedy musi wejść w grę strategia, o której powiem później. Początkowo nie będziesz mieć czasu na nic, tylko prace domowe i sprawdziany, ale to się uspokoi. Nawet jeśli wstępnie będzie ciężko i zaczniesz wątpić w siebie, to daj sobie czas, bo naprawdę warto. Bo pewnie pojawi ci się myślenie o zmienieniu szkoły i takie tam. To zdarza się, przetrwaj to serio. Chyba że naprawdę będzie tragicznie, bo to już oczywiście zależy tylko od ciebie. Ja uważam, że czas liceum to najlepszy okres do tego, żeby zacząć odkrywać i poznawać siebie. Wiem, że gdzieś tam w głowie masz zakorzenione jakieś marzenie i wizję swojej przyszłości. Niech liceum będzie tym czasem, w którym zaczniesz powoli w kierunku tego marzenia zmierzać. Czy to jest spokojne życie z dziewczyną w domu, czy tam wiadomo z facetem, spokojna rodzina, czy może chcesz zarobić miliony siana, wozić się szybkimi furami. Każdy woli co innego, zacznij już powoli do, do tego sobie dążyć. Szukanie studiów i pracy przyjdzie szybciej niż może ci się wydawać, dlatego powoli zaczynaj grawerować sobie jakieś pasje. Czy może lubisz coś pisać, może lubisz programować, rysować, może chcesz zostać twórcą internetowym. Możliwości jest nieskończoność tak naprawdę, a im szybciej zaczniesz, tym lepiej, bo prędzej czy później znajdzie się druga, a potem jeszcze więcej osób, które jara to samo, w sensie, które interesuje się tym samym. Znajdź to, co lubisz robić, bo później będzie ci dzięki temu łatwiej podejmować pewne wybory. W samej klasie też zbuduj sobie taką pozycję, żeby ta klasa bez ciebie nie była taka sama. Miej pewną swoją unikalną wartość, swoją oryginalność, bo w przeciwnym razie się staniesz N P C-tem i wtedy to tak smutnawo jest. Domyślam się, że nie chce ci się jeszcze myśleć o przyszłości, ani nie chce ci się słuchać żadnych motywacyjnych gadek, dlatego no tutaj tylko real talk. Jak dla mnie po prostu warto zacząć się interesować so-, e, sobą właśnie w tym czasie szkoły średniej. Ja na przykład ten kanał zacząłem, jak byłem w drugiej klasie liceum. No i od tamtego czasu już tak naprawdę od ponad dwóch lat sobie go buduje powolutku, nie? Rozwija się. Fajnie, ogląda to ktoś. Każda umiejętność, jaką poznasz, poza tymi na lekcjach tak naprawdę, przyda ci się w życiu. Wykorzystuj szkołę nie do tego, żeby uczyć się tych beznadziejnych regułek, które i tak zapomnisz, a do zdobywania umiejętności socjalnych, kombinowania, bo to jest to, co ci się jednak bardziej przyda w życiu. Rozmawiania z ludźmi, rozumienia własnych emocji, rozumienia innych emocji. Tą wiedzę szkolną, jakieś tam zapamiętywanie, takie rzeczy, to traktuj jako po prostu rozwój dla swojego mózgu, tak? Takie małe zabawy, jak na siłowni ćwiczysz, ciężary wyrzucasz i te mięśnie działają ci coraz lepiej, niech tak samo twój mózg działa coraz lepiej, po prostu robiąc więcej i więcej zadań. Teraz to najstraszniejsze. Nie przetrwasz szkoły średniej bez pały, bez zagrożenia, najpewniej w ogóle spędzisz tam sześć lat, nie wyjdziesz stamtąd nigdy, koniec. Nie no, a tak serio to nie zdziw się, jak nagle spadnie jakość twoich ocen do podłogi, nie? Ja sam w podstawówce i w gimnazjum miałem co roku tam czerwony pasek, najlepszą średnią w, szko- ten, w szkole, książeczkę od pani dyrektor, jakieś konkursy. No a poszedłem do liceum i cztery zagrożenia łącznie miałem. No i musiałem się ratować, żeby w ogóle mnie przepuścili gdzieś dalej. Mimo że jako tako tam się starałem nawet, nie? Ale sam nie znam osoby, która nie dostała żadnej pały w liceum. Jeżeli czujesz, że za mocno się stresujesz jakimś sprawdzianem, czy tam kartkówką, czy odpowiedzią, to daj sobie spokój z wykuwaniem tych regułek, tego co tam masz się nauczyć. Zajmij się swoim samopoczuciem, sobą, postaw siebie na pierwszym miejscu, a nie ten sprawdzian. Bo jeżeli jakiś lęk i panikę zbagatelizujesz, to szybko wypalisz się, zajedziesz się, a wtedy to już dupa. Depresja na leki wypierdala. Jeśli to rodzice są powodem stresu, rozmawiaj o tym z nimi, to ich przyzwyczaj do tego, jakie oceny teraz będziesz dostawać, bo oni mogą dostać większego szoku niż ty w tej sytuacji. No a jeśli są nieugięci i masz mieć lepsze oceny, no to sorry, no wtedy musisz myśleć, kombinować na własną rękę. Kłam ile wlezie. Trafisz na przeróżnych nauczycieli i często będzie się okazywać tak, że to relacja z nimi będzie ważniejsza niż wiedza z przedmiotu, którego uczą. Łatwiej ci będzie wyjść z piątką na koniec, jak nauczycielka cię lubi, niż jak wszystko umiesz. Real talk. To są też ludzie, też mają jakieś emocje, czują sympatię do innych. Nie uciekniesz od tego, że niektórzy będą faworyzowani, niektórzy nie. Musisz z tym żyć i musisz się stosować, zwyciężyć w tej kwestii. To są też ludzie, niektórzy będą ze spiętą dupą, a niektórzy wyluzowani i lubiący pożartować. Daj im się polubić, a ocenki pójdą w górę na pewno. Traktuj ich jak ludzi, nie jak potwory, a zrozumiecie swoje potrzeby nawzajem. Chociaż wiemy wszyscy, że nie z każdym da się porozumieć. Wtedy dwójeczki, pyk, przechodzisz dalej. Nie zdziw się też, jak okaże się tak, bo niestety znam wiele takich przypadków, że bardziej wymagający będą ci nauczyciele, którzy uczą nie tego, co rozszerzasz. Czyli jak jesteś na tym matfizie, No to na przykład będziesz mieć tyralnię z polskiego, może tam historii. No sorry, wiem, że chciałeś od tego uciec, ale no jeszcze niestety troszeczkę, ale może nie będzie, tak nie zamartwia się. Skup się tylko na tym, żeby zdać, więcej ci nie potrzeba. Zdaj to nawet na dwa, najlepiej na dwa. Całą wiedzę z tych przedmiotów i tak zapomnisz po tygodniu, nawet po dniu, godzinie. Nawet się nie ucz, serio. Pamiętasz cokolwiek z podstawówki? Nie. Dobra, koniec nudów, przejdźmy do tej ciekawszej części. U mnie to się rozkładało tak. Pierwsza klasa to była głównie szkoła, nauka, stres, brak, brak czasu, jakieś nowe środowisko, wiele kłopotów i wątpliwości generalnie. Druga klasa, imprezy, zabawa, sielanka, wszystko, o czym marzysz. Trzecia klasa, obowiązki, matura i jakiś taki własny rozwój, nie? Już patrzenie w samego siebie. Wiem, że ty masz jeszcze czwartą klasę i u ciebie to się najpewniej inaczej rozłoży, ale nie będzie jakoś bardzo odbiegać od tego, co ja ci mówię tutaj. Już za niedługo tak naprawdę będzie twoja osiemnastka i wiem, jak ważna to będzie dla ciebie data. Tak samo jak dla twoich rówieśników, którzy swoje osiemnastki też będą obchodzić. Pojawią się domówki, kluby, alkohol, ale oczywiście też ta druga strona medalu. Ten okres zapamiętasz na długo w swoim życiu. Między innymi dzięki niezliczonym akcjom, które odwalicie z ekipą. Pewnie już doskonale wiesz, o, o czym mówię.
Piękne lata tu przeżyjesz, serio. Ty jeszcze o tym nie wiesz, ale... Aż ci zazdroszczę czasami.
Od razu cię ostrzegam, że nadejdzie moment, w którym puścisz całkowicie hamulce, dlatego miej zawsze z tyłu głowy gdzieś tam te resztki rozsądku. Nawet nie wiesz, kiedy ci się przyda.
Tęsknię w sumie za tym dołkiem. Mlecze mają.
Ten czas to jest twój canon event. Ciężko ci będzie od niego uciec, dlatego przeżyj go jak najlepiej, bo potem nie będziesz mieć już na to sił ani czasu, zestarzejesz się i zdech. Pobaw się, bo naprawdę zasługujesz na to. Daj sobie pożyć. Poznasz wiele ciekawych osób, przelotnych miłości, ale uważaj na złe towarzystwo, przed którym tak cię ostrzegali rodzice. W tym okresie najłatwiej się pogubić, więc po prostu zachowaj łeb na karku, bo różne stwory czyhają na ciebie za rogiem. Tak więc, mój drogi pierwszaku, może się stresujesz, może to będzie dla ciebie wyzwanie, na pewno będzie to wyzwanie pełne ciekawych wspomnień, coś nowego. Pamiętaj tylko, żeby pozostawać w zgodzie z samym sobą, otwartym na nowe doświadczenia. Doceniaj wszystkie wzloty i upadki, bo na końcu i tak zostanie ci po nich wspomnienie i to to będziesz mógł wziąć do grobu. Mam coś dla matfizów, którym dedykowałem ten film. Jeżeli chcesz jeszcze lepiej zacząć liceum, to przygotowuję starter pack do rozszerzonej matematyki, w którym wytłumaczę ci te pierwsze tematy, które musisz jakoś tam znać.